Cześć, witam was bardzo serdecznie w czwartym już odcinku, jeśli dobrze mówię, z tej nowej, odświeżonej playlisty z plażowe szaleństwo. No i będziemy dzisiaj ponownie działać, żebyśmy pokonali Krzyśka. Także skopiemy mu tyłek i niech spada. Niech tutaj sobie nie myśli, że będzie tutaj, wiecie, robił tutaj złe rzeczy, czy coś w tym stylu, wykorzystywał naszych przyjaciół. Nie pozwolimy na to. Dobrze, także w tym poziomie mamy tak, postawić półki na zabawki. Chociaż ja bym bardziej powiedział, że taki sklepik postawić z zabawkami. Wybuduj sklepik. <laughs> Jakieś takie wydłubuj, jak powiedziałem, wydłubuj. Wybuduj sklepik kanapkowy. Patrzcie, tutaj mamy sklepik, tutaj już nie mamy sklepiku. Wynajmuj koła ratunkowe w liczbie 3 i sprzedawaj zabawki w liczbie 12. Ok. Także rozpoczynamy zabawę z czasem, bo w sumie to prawda, jak jedziemy po złoty puchar. Ale mimo powiem wam tak, ja nie lubię jakby trochę takich zadań na czas przeważnie, ale tutaj w tej grze bardzo to lubię. Załóżmy, że gdybym miał grać w grę wyścigową i bym musiał na przykład mieć jakiś czas, to chyba trochę bardziej bym się stresował niż tutaj w takiej grze, bo w sumie ta gierka jest, wiecie, żeby się rozluźnić, prawda? Proszę, reklama na zabawki. Powiem wam, no jak ja miałem te 10 lat kiedyś, to się bawiło zabawkami, a teraz 10 lat i dzieci chcą tylko widzieć telefony. Także czasy się pozmieniały bardzo. I powiem wam tak szczerze, że no mi się to nie podoba. Tak czasy teraz baraniałe, że to jest nienormalne. Aczkolwiek powiem wam, że to barany mają więcej rozumu niż ludzie niektórzy. <laughs> Oczywiście nie obrażając, ale wiecie. Tak, bo tak przytoczyłem to wszystko do baranów, a barany nie są niczemu winne, prawda? Barany mogą być może tam uparte czy coś w tym stylu, ale tak to barany nic mi nie zrobiły, prawda? I też ogólnie z tego co wiem, nie są jakieś złe. Jedynie mogą cię tam, no, podatakować. W sumie nie wiem, jakie są bardzo... Nie wiem, czy są agresywne barany, czy nie. Już raczej wątpię. Dobrze, tutaj melodyjka. Bębenek w sumie to był, a tutaj taksówka. A mi się trochę laptop ściął, wiecie? Mi się to nie podoba, ponieważ to jest niewymagająca gierka. Oj, oj, oj. Ale dobrze, że akurat planuję wykupić setup nowy. W sensie ogólnie planuję kupić nową jednostkę zasilającą.
Między innymi do gier. Także akurat, no, jak laptop padnie, to będę miał i tak na czym nagrywać. Mimo że staram się nagrywać stare gry właśnie, więc wiecie. Z drugiej strony też nie potrzebuję jakiegoś wymagającego sprzętu, bo mój content właśnie się opiera na starych grach. Jestem ciekawy, co będę robił, jak wyczerpię swoje limity i nie będę miał tego, co nagrywać. <laughs> To też będzie ciekawe w sumie. Od razu dajemy reklamę, bo tu bardzo mało czasu jest. Kanapki od razu wybudujemy, dopiero potem koła ratunkowe. W ogóle patrzcie, tak mało czasu, a tak mało ludzi jest ogólnie. Tutaj muszę poczekać ludzie. Najpierw ta pani z zabawkami. Olimpiada, mówisz? Twoje zainteresowania? Okej. Co jest? Aha, to idzie druga reklama już, tak? A to ja się czasem gubię. Tutaj. 5 zabawek jeszcze. I 3 kółka ratunkowe. Których nie mamy <laughs> jeszcze. Których jeszcze nie mamy. No dobra, to pójdziemy tutaj po srebrny puchar. No póki co nie da inaczej rady, wiecie? Proszę kółka. Ale pan się tu cieszy, tak rączkami tego wygibuje, jakby na dyskotece był. Ale powiem wam, że będzie jakby trochę do tego powód, żeby tutaj tak potańczyć na tej plaży, w tej grze, ale więcej wam nie powiem. Proszę, zdobywasz trofeum za 10 odpowiednich zabawek z rzędu, także serdecznie dziękujemy. Chwileczkę, nie wiem, czy ktoś nie przyjechał. Czekajcie, zatrzymam. Za 10 sekund wracam. To patrz.
Nie, jednak to mi się zdawało. Okej. Zdawało mi się tylko. Może po prostu tam pies hałasował. No, myślałem, że będą jakieś minimalne szanse na to, że się uda w ten ekspert tutaj no, przyłożyć, że tak powiem. Ale no niestety nie dało rady. Pan pójdzie, w sumie chłopczyk, ale... Jest, uratowaliśmy honor plaży. Ale mistrza damy radę chyba, co? Srebrny puchar zdobyć. Patrzcie, 7 minut dopiero, a ja czuję, jakbym tu już przerobił z 15, załóżmy. Tak się dzieje teraz więcej w tych poziomach, że po prostu może po prostu mi się tak trochę gubi orientacja. Nie, ogólnie jestem podekscytowany, że nagrywam tą grę, bo chciałem ją nagrać i chciałem ją ponownie przejść. Także może dlatego tak po prostu się czuję, że czasami się gubię. Bo nagrywam czwarty odcinek z rzędu, ale no naprawdę mi się podoba ta gra. No i ja ogólnie lubię nagrywać. Lubię te odcinki wsadzać na YouTube'a i tak patrzę, ile mają wyświetleń, ile mają, załóżmy, polubień, ale na przykład też nie celuję w to, że na przykład mam jakąś wymaganą liczbę co do tego. Nie, nie ma czegoś takiego. Ja po prostu się cieszę, co nie za każde kolejne wyświetlenie czy za polubienie, po prostu się cieszę. A tutaj jeśli mamy na przykład sprzęt pływacki, to tutaj już nie możemy nic ulepszyć, jak mamy taki haczyk, co nie? Takie potwierdzonko. Dobra, wiecie co, może jeszcze zobaczę jeden, dwa poziomy i dopiero może wtedy ulepszę sobie reklamy. Bo boję się, że mi zabraknie gwiazdek, wiecie, przez tutaj te takie no, nieudane poziomy trochę. No bo zobaczcie, widzicie, mamy więcej gwiazdek za lepsze trofea również. Tutaj co musimy robić? Tak, postaw półki na zabawki, postaw półki na pamiątki, wybuduj wypożyczalnię sprzętu do nurkowania, wynajmij sprzęt do nurkowania w liczbie 5 i zarabiaj pieniądze do 1500 monet. Okej. I wiecie co, ogólnie jak nagrywam odcinki, to mogę fajnie pobawić się tak językiem polskim, mimo że nie jestem w nim profesjonalistą, ale lubię składać takie fajne zdania, a nie na przykład takie ok albo no, czy coś, nie lubię czegoś takiego. I zazwyczaj jak się z nikim nie spotykam, no to nie mam praktycznie możliwości, żeby tak fajnie sobie tym językiem polskim pooperować, co nie?
Wiecie co, kiedyś nie lubiłem polskiego, ale dzisiaj uważam, że jakbym musiał, to na przykład zostać nauczycielem języka polskiego, to bym nie narzekał. <laughs> To byłoby spoko. Dla mnie. To zależy, co by było w programie, bo też głupie rzeczy tam dawają, a bym chciał właśnie uczyć ludzi takiego języka, wiecie, składni zdań odpowiednich, a nie na przykład, że jak dzisiaj tylko przekleństwa i takie tam, to wiecie, to jest taki poziom nicości, że tak powiem. Okej, niech będą te pamiątki. Albo na razie nie. Proszę, bez reklamy ludzie tutaj przychodzą. Świetnie, zapraszamy. Także tutaj olimpiada, widzę. W zainteresowaniach po raz kolejny. Spoko. Jeszcze z dwie zabawki sprzedamy i będziemy mieli już na ten sprzęt, bo tak patrzę na ten sprzęt i patrzę. Najpierw tutaj te panie obsłużymy i pana. Ja muszę zobaczyć, czy się uda. Okej, udało się. To jeszcze tą panią. I tutaj, proszę, zabawki i pamiąteczka. I już mamy sprzęcik do nurkowania. Serdecznie zapraszamy do niego. O, proszę, jaka reklama. Ale nie mamy już na tego, na zabawki pieniążków. Więc mam nadzieję, że ktoś przyjdzie. O, proszę bardzo, ktoś tam idzie. Zobaczmy, ile jest za sprzęt.
Ile? Nie widziałem. Dobra, będę patrzył tutaj się na pieniądze. Ogólnie chciałem głośniej mówić i może trochę przybliżyć mikrofon do tego nagrania. Nie wiem. Zobaczę, jak to będzie, jak trochę się przybliżę, czy nie będzie lepiej. Mam nadzieję, że nie będzie gorzej <laughs> ogólnie. Po prostu dzisiaj mam taki cichutki głos. A wiecie co? Zobaczę, może teraz jak oni przynieśli ten strój, to może teraz wpłacą pieniądze. Zaraz zobaczymy. 50-50, to widzicie, teraz coś jest. Ale wtedy chyba też coś było. Albo mi się wydawało. Musical. Tutaj pani lubi motocykle. Nienawidzę tych przeklętych motorów, które tutaj jeżdżą. A raczej ludzi, którzy jeżdżą po wsiach, szaleją na prostej, bo tutaj jest tego. Prosta droga. A tutaj kotki są biedne. Jak masakra. Wiecie co? Nienawidzę ich, tych ludzi. Mama mi kiedyś powiedziała, że jakiś gość jechał motorem, rozjechał kota chyba i się nie zatrzymał, czy coś takiego. Czy że kot był blisko i się nie zatrzymał i że go rozjechał. Normalnie tacy ludzie, mam nadzieję, że słono odkupią swoje winy. Wiecie co, na razie nie będziemy dawać jeszcze reklamy na sprzęt do nurkowania, ponieważ może na coś innego tutaj by wyszło. Okej, zamówimy zabawki i pamiątki. Bo inaczej też nie zarobimy, wiecie. No właśnie, a tutaj chłopczyk chce już pamiątki. O, trzeba uzupełnić dystrybutor. Ale tutaj się dzieje trochę, wiecie. Tu się naprawdę trochę dzieje. Dobra, zobaczymy, ile tych sprzętów wyjdzie w sumie. Okej, niech na pamiątki pójdzie reklama.
Ten srebrny puchar damy radę. Po tym poziomie, wiecie co? Zainwestujemy w reklamę sobie, a co tam? Myślałem, że będą zamawiać jakieś koktajle, ale mówię, chwila, przecież mamy tylko tutaj wodę <laughs> na tym poziomie. Okej, to... No i tak się oto właśnie żegnamy ze złotym trofeum, ale nie szkodzi, sobie kiedyś indziej zdobymy. Zdobędziemy kiedyś indziej. Zdobędziemy! O, teraz poprawnie powiedziałem. Wiesz, się pogubiłem trochę. Nie mamy pamiątek. Zamówimy. Żeby na te srebrne trofeum się udało zdobyć. Gwiazdeczki. Zapraszamy serdecznie. Ale tutaj pieniążków wpłynęło tak szybko, naraz sporo. No szkoda, że tak nie ma w realnym życiu. W sumie to zależy, co się robi i tak dalej. O, proszę, dobrze, że zamówiłem pamiątki, widzicie? Jednak miałem tutaj akurat dobry pomysł z tym. Tak to już, proszę. Myślałem, że 100 będzie. Ale 75 też jest ok. No i tu już na lajciku. To już mamy skończony poziom. Poziom zakończony. Oj, proszę. I to jest to właśnie z tymi gwiazdkami. Potrzeba ich cały czas. Sklep z zabawkami musimy polepszyć na poziom 2. Zysk niby podwójny to piszę, ale prawda jest taka, że tylko mamy o jedną zabawkę więcej. Ale nie, zaraz, patrzcie. Chodzi o to chyba, że on też, ten sklepik wygląda lepiej i się to chyba przyciąga bardziej. O to chyba mi chodzi. I tutaj też zysk podwójny. Zobaczcie, tutaj tak wygląda ten bar, a tutaj tak. Trochę mi to przypomina pingwiny z Madagaskaru, wiecie? Okej, zakupimy sobie reklamę, pewnie. Reklamuj swoje usługi, aby zwiększyć zainteresowanie nimi, proszę.
Mamy w zapasie gwiazdki, także wiecie co, z chęcią bym sobie jeszcze wykupił parasol, ale to może innym razem, na następne odcinki. Także chyba możemy zaczynać. Poziom 14 to był, jeśli się nie mylę. No i powiem wam, że tutaj będzie trochę wyzwania. Tutaj wszystko na poziom 2. Nie mamy tylko wybudowanych zabawek. I musimy zwiększyć swoją popularność plaży na poziom 8. I wynajmij sprzęt do nurkowania 15, gdzie mamy już też postawiony. Ok. Czyli tak naprawdę możemy szaleć reklamami w sumie na lewo i prawo. Albo głównie, albo co najmniej jedna reklama na sprzęt do nurkowania. Bo tak jednak musimy trochę tych sprzedać, wiecie? Patrzcie, mamy 4,40. Jednak pójdziemy od razu w to.
Wow. Wow.
Proszę, pełne szklanki, żeby się ochłodzić. Tutaj pani czeka na tego nasz sprzęt, ale no chciałem tutaj załatwić, wiecie, żeby te szklanki napełnić.
Wow.
O tutaj, bo tutaj reklama niby jest, a tutaj trzeba czekać. No ale niestety nie rozdwoję się, ponieważ jestem w jednej osobie póki co. Niestety ta dziewczynka musi poczekać, ale niedługo.
Wow.
Się zastanawiam, co ulepszyć, wiecie? No i tak coś trzeba ulepszyć i tak. Mam nadzieję, że się tam nic nie stało za tym, ponieważ tutaj ciągnik przyjechał. Mam nadzieję, że tutaj tylko kukurydzę zbierają.
O, nie mam pieniążków, żeby <laughs> tutaj ulepszyć. Znaczy zamówić. Chciałem zamówić zabawki, wiecie? Wiecie, ogólnie chodzi o to, że my mamy dużo kotów i jak tu się zatrzymuje jakaś maszyna, to czasami mam takie, wiecie, dreszcze, żeby nie daj Boże było coś takiego, że tu kot wpadł, co nie, pod koła czy coś w tym stylu. Raz mieliśmy takie coś, że sąsiad kosił kosiarką trawę i po prostu kot był w rowie i wiecie, kot dostał po tylnych łapach, co nie, i no nie miał tu już dwóch łap. Że naprawdę powiem wam, że no, jak ma się tutaj dwóch rolników obok domu dosłownie, to nie jest fajne. Znaczy ogólnie jest, ale są też tego minusy, jak ma się dużo kotów, co nie? I na przykład jak są inni rolnicy w okolicy, to przejeżdżają tymi wielkimi ciągnikami, którymi oczywiście się pasjonuję, między innymi, ale trochę się boję też, mam te dreszcze, jak przejeżdżają te wielkie ciągniki, co nie, bo się po prostu boję, że czasem, nie daj Boże, jakiś kot może wpaść pod te koła. I uff. Naprawdę już za dużo widziałem kotów po prostu przejechanych przez auto czy przez co innego. Akurat tutaj sąsiad jedzie tak blisko. Mam nadzieję, że nie będzie wam przeszkadzał tutaj w oglądaniu odcinka. Aha, dobra, pomyliłem się. Patrzcie, mam głupie reklamy i ich nie daję. Wiecie co, bo się zagadałem znowu. Pokażcie, pokażcie, pokażcie. No tutaj. Nie musimy zarabiać pieniążków, czyli możemy je wydawać na lewo i prawo, dobra, <laughs> spoko. Takie coś mi pasuje. O, tutaj ten chłopczyk tego wyprzedził. Ale nie, tutaj też jest tego dostępny strój. Albo nie, wiecie co? Może damy na sprzęt do nurkowania. Bo tylko to nam zostało praktycznie, no właśnie. Także zaraz damy kolejną reklamę. Niech się to wszystko mieni normalnie. Personel. Kiedy ta reklama się kończy? Za chwilę. Za chwileczkę.
A niestety na poziom najlepszy puchar się nie uda niestety. Ale to nie szkodzi. Proszę, aż trójka przyszła po zabawki. Sprzątną cały magazyn tutaj <laughs> zaraz.
Wow.
I muzyka również.
Wow.
Proszę, tutaj reklama na sprzęt do nurkowania, żeby szybko zakończyć poziom. O, dobra, no i kończymy poziom w sumie. A ta pani niezadowolona tutaj została. Prawie niezadowolona. I jak widzicie, będziemy szli ponownie na poziom dodatkowy tutaj. Co to za poziom? Sprzedać 30 wód i 12 kółek ratunkowych. O, proszę. I tak to by było na tyle. I... O, proszę, i tak mówiłem o tym tańczeniu. Myślałem, że będzie gdzieś później, ale tu już jednak jest dyskoteka. Także proszę bardzo. No i wiecie co, myślę, że będę kończył, ponieważ mam słaby internet i po prostu te minuty będą, wiecie, te gigabajty raczej. W sumie, no, to jeden odcinek waży mi 1 gigabajt, wiecie? I jeden i coś, to zależy. Także po prostu, no, będę kończył. I po prostu spotkamy się w następnym odcinku. Także trzymajcie się, dzięki, że byliście i do następnego. Na razie.